Witam Państwa, jest poniedziałek, pierwszego marca. Ja nazywam się Cezary Kłosowicz i zapraszam na serwis informacyjny Idź Pod Prąd. Posłowie Koalicji Obywatelskiej złożyli doniesienie do prokuratury w sprawie prezesa Orlenu Daniela Obajtka. Jak wynika z nagrań rozmów, które ujawniła w piątek Gazeta Wyborcza, Obajtek zakulisowo kierował firmą, jednocześnie pełniąc urząd wójta. Prawo zakazuje wójtom i burmistrzom prowadzenia działalności gospodarczej. Ponadto posłowie K O wskazują, że oświadcz- z oświadczeń majątkowych Obajtka wynika, iż wydawał dużo więcej pieniędzy niż oficjalnie zarabiał.
Przedkładamy dowody w postaci analizy oświadczeń majątkowych za lata dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście, z których jasno wynika, że Daniel Obajtek wydał sześciokrotnie więcej niż wpłynęło na jego konto. Tylko w dwa tysiące dwunastym roku zaoszczędził dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Dodatkowo spłacił kredytów na kwotę trzystu pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych i poczynił inwestycje Werk, Bieruń, Folie Spółka z o o, nabywając pakiet dziesięć procent udziałów o wartości dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Skąd zatem Daniel Obajtek wziął bańkę w dwa tysiące dwunastym roku, skoro jego dochody wyniosły zaledwie sto osiemdziesiąt trzy tysiące? Po odliczeniu podatku na jego konto wpłynęło niewiele ponad sto trzydzieści trzy tysiące złotych. Wydał siedemset siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych więcej niż wpłynęło na jego konto i ta sprawa musi być wyjaśniona. Po drugie, informujemy, że wreszcie prokuratura musi się zapoznać z nagraniami Daniela Obajtka. I nie o język tutaj chodzi. Tutaj chodzi po prostu o działalność przestępczą polegającą na łączeniu funkcji wójta gminy Pcim i prowadzenia działalności gospodarczej T T T Plast. Bo nikt nie ma żadnych wątpliwości, że funkcję sprawczą i kierowniczą w tej firmie pełnił właśnie Daniel Obajtek.
W piątek posłowie Lewicy na konferencji prasowej zażądali, by prokuratura wszczęła z urzędu postępowanie przeciw prezesowi Orlenu.
Mamy kolejną odsłonę tego, w jaki sposób politycy, funkcjonariusze poli- polityczni polskiej popękanej prawicy działają. Samorządowiec i jednocześnie udziałowiec cichy, tajny w spółce, do której nie miał prawa trafić i nie mógł w niej funkcjonować. Dzisiaj w imieniu Lewicy żądam od pana ministra, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry, aby wszczął postępowanie z urzędu. Panie prokuratorze, jeżeli wczoraj pan i pana ludzie mieli polityczne jaja, żeby przeciwstawić się Prawu i Sprawiedliwości i zagłosować z opozycją, to proszę pokazać dzisiaj, najpóźniej w poniedziałek, że pan ma też te polityczne jaja i będzie wszczęte postępowanie z urzędu wo- wobec Daniela Obajtka. Tak, żeby wszyscy byli traktowani równo. Tak, żeby nie było politycznych świętych krów, którym można jednym więcej, drugim mniej.
To był poseł Tomasz Trela z Lewicy. Wicerzecznik PiS Radosław Fogiel stwierdził w Radiu Z, że uważa całą sprawę za atak na środowisko Prawa i Sprawiedliwości. Ja mogę się opierać wyłącznie na faktach, które znam, jak wszyscy. Jest jakiś artykuł oparty na jakichś taśmach w Gazecie Wyborczej, jest gorący, emocjonalny wstępniak wicenaczelnego Jarosława Kurskiego, który po raz kolejny tam atakuje środowisko Prawa i Sprawiedliwości oraz Prawo i Sprawiedliwość. Trudno mi patrzeć na to inaczej niż jak na kolejny atak na środowisko PiS, stwierdził wicerzecznik partii rządzącej. Podkreślił, że sprawą Obajtka zajmowały się sąd, prokuratura i C B A i nie wykazały żadnych nieprawidłowości. Dzisiaj, kiedy prezes Obajtek dywersyfikuje źródła energii, kiedy inwestuje w polski przemysł, polską gospodarkę, nagle się odgrzewa jakieś stare kotlety, żeby go zaatakować. Nasuwa się jednak przekonanie, że ma to drugie dno, powiedział Fogiel. Zapytany, czy PiS podejmie jakieś decyzje w związku ze sprawą, stwierdził, że w sprawie prezesa Orlenu decyzyjne jest Ministerstwo Aktywów Państwowych. PiS jako partia polityczna tutaj decyzji nie podejmuje, ale w moim przekonaniu nie ma dzisiaj żadnych przesłanek, żeby jakieś decyzje kadrowe miały mieć miejsce, stwierdził Fogiel. Czy sprawa pupila prezesa Kaczyńskiego wpłynie na notowania wyborcze partii rządzącej? Wątpi w to Krzysztof Łapiński, były rzecznik prasowy prezydenta Andrzeja Dudy, który tak skomentował sprawę w T V N dwadzieścia cztery. Dla większości wyborców Prawa i Sprawiedliwości czy Zjednoczonej Prawicy to, co napisze Gazeta Wyborcza, czy podadzą jakieś inne media, nie jest miarodajne. Żyjemy w bańkach komunikacyjnych. Wielu wyborców Prawa i Sprawiedliwości o tym nie przeczyta, albo jak przeczyta, to powie sobie: a, to jest atak Gazety Wyborczej na jednego z naszych członków.
Paulina Hennig-Kloska, posłanka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, zasugerowała w sobotę, że za przeciekiem taśm Obajtka do mediów może stać Zbigniew Ziobro. W Radiu Tok F M Hennig-Kloska powiedziała: warto sobie zadać pytanie, czy ten przeciek z prokuratury nie ma nic wspólnego z bujaniem łajbą po stronie Zjednoczonej Prawicy. Czy to przypadek, że w momencie, kiedy Zbigniew Ziobro głosuje z opozycją i daje jawne znaki, że kończy się jego cierpliwość i będzie grał ostro, pojawiają się taśmy, które stawiają Obajtka w bardzo złym świetle. Mówiąc o wspólnym głosowaniu Solidarnej Polski z opozycją, posłanka odnosiła się do sytuacji z czwartku, kiedy partia Zbigniewa Ziobry poparła wniosek opozycji o uzupełnienie porządku obrad o informację ministra kultury w sprawie Funduszu Wsparcia Kultury. Zapytany o to głosowanie szef klubu PiS Ryszard Terlecki powiedział: nie wiedzieliśmy, że tak będzie, pokazali nam figę, przyjmujemy to do wiadomości, będziemy działać konsekwentnie. Pytany, co konkretnie zrobi PiS, odpowiedział: damy po łapkach. Zapytany o sprawę prezesa Orlenu, Terlecki stwierdził: to są jakieś stare historie. Polska rozważa zakup chińskich szczepionek. Podczas dzisiejszej rozmowy telefonicznej z Xi Jinpingiem, przywódcą komunistycznych Chin, Andrzej Duda na wniosek premiera Mateusza Morawieckiego poruszył temat ewentualnej możliwości zakupu od Chin szczepionki na koronawirusa. Na oficjalnej stronie prezydenta czytamy, że kwestia zakupu chińskiej szczepionki będzie przedmiotem dalszych ustaleń na poziomie międzyrządowym. Przywódca komunistycznych Chin już jednak zadeklarował gotowość Pekinu do podjęcia działań zmierzających do dostarczenia preparatu do Polski. Chińską szczepionką już zaszczepił się premier Węgier Viktor Orban. Nagraniem z wydarzenia węgierski premier pochwalił się na Facebooku. Orban twierdzi teraz, że czuje się dobrze. Niech państwo się nie boją, atakuje trzecia fala i będzie silniejsza niż poprzednie dwie. Proszę o rejestrowanie się i szczepienie, to jedyna możliwa ochrona, apeluje premier Węgier. Chińską szczepionkę przyjął także prezydent Węgier János Áder. Pomysł sprowadzenia chińskich szczepionek skomentowała w Idź Pod Prąd na żywo nasza korespondentka na Tajwanie Hanna Shen.
Przede wszystkim, gdy mówimy Chiny szczepionki, to powinno nam się zapalić czerwone światło, dlatego że Chiny są bardzo znane z afer szczepionkowych. To znaczy co roku wybuchają tam jakieś afery szczepionkowe, w wyniku których albo na przykład zachorują ludzie, albo umierają, często to dotyczy dzieci. To jest co roku są takie rzeczy, między innymi dlatego na Tajwanie wprowadzono zakaz używania e, chińskich szczepionek i udokumentowane są, opisane w internecie, w artykułach liczne skandale wybuchające, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo stosowania szczepionek produkowanych w Chinach. Ten temat podjął bezpieczeństwa właśnie, podjął Epoch Times i rozmawiał i z lekarzami, i z zwykłymi Chińczykami w, w Chinach.
Epoch Times to jest gazeta wydawana przez Chińczyków mieszkających za granicą, ale oni mają dość dobre, dobre źródła informacji w Chinach, bezpośrednio stamtąd zdobywają wiele informacji i dokumentów, między innymi dotarli do chińskich lekarzy i sami ci lekarze mówili, że boją się zaszczepić tą chińską szczepionką i będą odwlekać to, jak długo jest możliwe. Także sami Chińczycy tak na to reagują. Chińczycy twierdzą, że, że no w tej chwili są największą pomocą, jeżeli chodzi o tą szczepionkę i o to tutaj też chodzi w tej wojnie szczepionkowej. To znaczy o, chodzi o to, żebyśmy wszyscy mówili o tym, jak to Chiny światu pomagają. To jest to samo, co robili z maseczkami, a zapomnieliśmy o tym, kto jest głównym przyczyną tego, że dziś na świecie mamy pandemię, czyli to jest no, odwracanie, od, odwracanie, powodowanie, że zapominamy o tym, kto jest odpowiedzialny i kto powinien ponieść karę, wobec którego powinny być wysunięte konsekwencje. No jeżeli przyjmujemy szczepionkę, jeżeli no jest, chwalimy się tak jak Orban, no to, to nie możemy w żadnym wypadku mówić o tym, że no Chiny nam na przykład muszą jakieś reparacje za, zapłacić za to, że ludzie u nas umierają, chorują, a nasza gospodarka e, cierpi.
W ciągu ostatniego weekendu z powodu chińskiego koronawirusa w Polsce zmarło czterysta czterdzieści jeden osób. W sobotę resort informował o trzystu trzech zgonach, w niedzielę o stu czternastu, dziś o dwudziestu czterech. Łącznie z powodu wirusa zmarło już czterdzieści trzy tysiące siedemset osób. Wczoraj stwierdzono cztery tysiące siedemset nowych zakażeń. Liczba łóżek szpitalnych zajętych przez osoby zakażone i respiratorów wykorzystywanych do ich leczenia stale rośnie, a obecnie w szpitalach przebywa czternaście tysięcy dziewięćset zakażonych osób. W użyciu jest tysiąc pięćset respiratorów. Wykonano już ponad trzy miliony trzysta trzydzieści tysięcy szczepień, w tym sto jeden tysięcy w piątek, czterdzieści cztery tysiące w sobotę i siedemnaście tysięcy w niedzielę. Dwie dawki szczepionki otrzymało już milion sto osiemdziesiąt tysięcy osób. Stwierdzono ponad trzy tysiące czterysta przypadków niepożądanych odczynów poszczepiennych. Już dwa miliony pięćset czterdzieści tysięcy osób zmarło z powodu chińskiego koronawirusa na całym świecie. Tylko wczoraj zmarło sześć tysięcy osób, a w sobotę osiem tysięcy. Niemcy ogłosiły wprowadzenie ograniczeń na granicy z Francją. Od jutra osoby chcące wjechać do Niemiec z francuskiej Mozeli będą musiały okazać zaświadczenie o negatywnym wyniku testu na obecność koronawirusa. Francuski sekretarz stanu do spraw europejskich Clement Beaune stwierdził, że decyzja Berlina blokuje pracownikom transgranicznym możliwość przemieszczania się i zażądał większej elastyczności Niemiec. Na Słowacji sytuacja epidemiczna jest dramatyczna, twierdzi Weronika Folentowa, słowacka dziennikarka zajmująca się koronawirusem.
W rozmowie z portalem gazeta kropka p l Folentowa podaje, że od początku roku z powodu chińskiego wirusa na Słowacji zmarło tyle osób, co przez cały poprzedni rok. Każdego dnia umiera średnio sto osób. Obecnie w szpitalach zakaźnych umiera co trzeci pacjent, alarmuje dziennikarka i dodaje, że w przepełnionych szpitalach brakuje już pracowników. Słowacki parlament w weekend zdecydował o przedłużeniu stanu wyjątkowego do dziewiętnastego marca i zapowiedział, że dwudziestego pierwszego marca mają zostać podjęte kolejne decyzje. Stan wyjątkowy wprowadziły także Czechy. Od dzisiaj do dwudziestego ósmego marca ograniczona jest możliwość przemieszczania się między powiatami, a każdy wyjazd musi mieć udokumentowany powód. Zamknięta została większość sklepów i placówek oświatowych. Premier Czech Andrzej Babisz stwierdził, że restrykcje są konieczne, by uniknąć katastrofy w szpitalach w nadchodzących tygodniach. Przestrzegania obostrzeń ma pilnować policja. Czeski minister spraw wewnętrznych Jan Hamáček zapowiedział, że jeśli to nie wystarczy, zmobilizowane zostanie wojsko. Prezydent Czech Miloš Zeman wysłał do przywódcy Rosji Władimira Putina prośbę o szczepionkę Sputnik pięć. Jak dodał, według informacji z ambasady Rosji w Czechach preparat zostanie dostarczony w ciągu kilku dni. Zeman zaznaczył, że rozważa także zwrócenie się z prośbą o szczepionkę do Chin. Brytyjscy badacze ogłosili, że już po przyjęciu pierwszej dawki szczepionka firm Pfizer i BioNTech skutecznie zmniejsza ryzyko bezobjawowego przechodzenia zakażenia koronawirusem, a także dalszej transmisji wirusa. Po dokonaniu analizy wyników tysięcy testów przeprowadzonych w brytyjskiej służbie zdrowia, naukowcy stwierdzili drastyczny spadek liczby pozytywnych wyników testów i bezobjawowych zakażonych. Mike Wicks, specjalista do spraw chorób zakaźnych na Wydziale Medycyny Uniwersytetu w Cambridge, poinformował, że prawdopodobieństwo bezobjawowego zakażenia spada czterokrotnie u osób zaszczepionych. To świetna wiadomość. Szczepionka Pfizera nie tylko zapewnia ochronę przed chorobą, ale też pomaga przeciwdziałać zakażeniom, zmniejsza potencjał wirusa, by przenosić się na innych, ale musimy pamiętać, że szczepionka nie zapewnia każdemu pełnej ochrony, powiedział Wicks. Komunistyczne Chiny nałożyły embargo na tajwańskie ananasy. Komunistyczne Chiny ogłosiły wczoraj, że od dziś zawieszają import ananasów z Tajwanu. Ogłosiły, że decyzja została podjęta po stwierdzeniu na owocach obecności szkodliwych stworzeń. Prezydent Tajwanu Tsai Ing-wen skrytykowała posunięcie Pekinu w mediach społecznościowych, oświadczając, że nagłe i jednostronne wstrzymanie importu tajwańskich ananasów do Chin najwidoczniej nie jest motywowane zwykłymi pobudkami handlowymi. Jednocześnie wezwała Tajwańczyków do kupowania tych owoców celem udzielenia pomocy lokalnym rolnikom. Tajwan eksportuje dwanaście procent swoich ananasów. Prawie wszystkie trafiają do komunistycznych Chin. Musimy wyjaśnić, że od dwa tysiące dwudziestego roku tajwańskie ananasy eksportowane do Chin spełniały ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent norm. Wszelkie nasze eksportowane produkty rolne spełniają międzynarodowe standardy i są dostosowane do wymagań kraju przyjmującego, powiedziała Tsai.
Minister do spraw rolnictwa Chen Chi-chung powiedział dzisiaj, że Tajwan nie otrzymał wcześniej żadnego ostrzeżenia i że działanie Pekinu łamie standardy handlu międzynarodowego. Sprawę skomentowała w Idź Pod Prąd na żywo nasza korespondentka z Tajwanu Hanna Shen.
W momencie, kiedy nie podoba się polityka albo kto jest u władzy, no Chińczykom ogólnie nie podoba się, kto jest u władzy na Tajwanie, rządy proniepodległościowe, czyli no rząd, który uważa, że no Tajwan nie jest częścią, częścią Chin. Stosuje takie embargo od czasu do czasu na różne produkty, żeby uka- ukarać ten rząd, a główna produkcja ananasów na Tajwanie mieści się na południu, w okolicach miasta Tainan, a to jest region, w którym obywatele głosują, tak zwany, nazywamy go regionem zielonym. Kolor zielony to jest kolor partii proniepodległościowej. Tam Tajwańczycy głosują na partię proniepodległościową, więc no celowo, żeby uderzyć w wyborców tej partii, żeby pokazać ludziom, którzy wspierają Tajwan, niepodległość Tajwanu, że oni na tym najbardziej ucierpią i to jest jeden powód. No, dru- drugi powód to jest wojna, także wojna szczepionkowa, to znaczy Chiny chcą zmusić Tajwan, żeby używał chińską szczepionkę, a przynajmniej niemiecką szczepionkę BioNTech produkowaną w Chinach.
Parlament Holandii przyjął w czwartek uchwałę, według której mniejszość ujgurska pada w komunistycznych Chinach ofiarą ludobójstwa. W uchwale nie zapisano jednak, że winna zbrodni jest Komunistyczna Partia Chin. Partia premiera Holandii Marka Rutte głosowała przeciwko uchwale. Holenderski minister spraw zagranicznych Stef Blok stwierdził, że rząd nie powinien nazywać ludobójstwem sytuacji, w której nie została udowodniona niczyja wina. Zaznaczył jednocześnie, że sytuacja Ujgurów jest powodem wielkiego zaniepokojenia. Holandia jest pierwszym krajem w Europie, który określił prześladowania mniejszości muzułmańskiej w Chinach mianem ludobójstwa. Nicolas Sarkozy skazany za korupcję. Były prezydent Francji Nicolas Sarkozy usłyszał wyrok trzech lat więzienia, w tym dwóch w zawieszeniu za korupcję i nadużywanie wpływów politycznych. Dziś odbyła się rozprawa dotycząca afery podsłuchowej, w której Sarkozy w dwa tysiące czternastym roku pod fałszywym nazwiskiem zdobywał od francuskiego sądu kasacyjnego tajne informacje dotyczące procesu w swojej sprawie. Sąd skazał także adwokata Sarkoziego Thierry'ego Herzoga oraz sędziego Gilberta Azibert. Sąd orzekł, że były prezydent Francji część kary będzie mógł odbyć w domu pod nadzorem elektronicznym. Donald Trump nie zakłada nowej partii. Były prezydent Stanów Zjednoczonych wystąpił wczoraj na dorocznej konferencji środowisk konserwatywnych C PAC.
Zapewnił, że zamierza kontynuować działalność polityczną. Rozpoczęta przez nas niesamowita przygoda jest daleka od zakończenia. Nasz ruch dumnych, ciężko pracujących amerykańskich patriotów dopiero się zaczyna i na końcu wygramy. Będziemy tak zjednoczeni i silni jak nigdy wcześniej. Uratujemy i umocnimy Amerykę i będziemy walczyć przeciwko szturmowi radykalizmu i socjalizmu. To wszystko naprawdę prowadzi do komunizmu. Do tego to prowadzi. Zaznaczył jednak, że doniesienia o zamiarze założenia przez niego partii politycznej to fałszywe informacje. Mamy partię republikańską, będzie zjednoczona i silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Nie zakładam nowego ugrupowania, powiedział Trump. Stwierdził, że może wystartować w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A teraz przechodzimy do wiadomości sportowych. Piotr Żyła wywalczył złoty medal na Mistrzostwach Świata w narciarstwie klasycznym rozgrywanych w niemieckim Oberstdorfie. Polski zawodnik na skoczni normalnej oddał skoki na odległość stu dwóch i pół i stu pięciu metrów. Drugie miejsce zajął reprezentant Niemiec Karl Geiger, a trzeci był Słoweniec Anze Lanišek. Obrońca mistrzowskiego tytułu Dawid Kubacki był piąty, Kamil Stoch dwudziesty drugi, a Andrzej Stękała trzydziesty. Piotr Żyła jest piątym polskim mistrzem świata w skokach narciarskich. Polski skoczek nie krył radości po osiągnięciu swojego życiowego sukcesu. W wywiadzie udzielonym Eurosportowi nasz złoty medalista powiedział: Nie wiem, co się stało, jasny gwint, ja dziś miałem dobry dzień, o jaki dobry, wszystko mi wychodziło, nawet skoki, nie do wiary, ale miałem energii, nakręciłem się dzisiaj. W niedzielę odbył się konkurs drużyn mieszanych. Polska w składzie Anna Twardosz, Piotr Żyła, Kamila Karpiel i Dawid Kubacki zajęła szóstą pozycję. Zwyciężyli Niemcy przed Norwegią i Austrią. Iga Świątek wygrała turniej W T A pięćset w australijskiej Adelaidzie. W finale nasza najlepska, najlepsza tenisistka pewnie pokonała numer dwunasty na świecie Szwajcarkę Belindę Bencic sześć dwa, sześć dwa. Dla Świątek to drugi tytuł zwycięski w karierze. W październiku ubiegłego roku zwyciężyła w wielkoszlemowym turnieju French Open. Polka awansowała na piętnastą pozycję w rankingu W T A. W niedzielę w Oberstdorfie rozegrano zawody o medale w biegach narciarskich. Polska sztafeta w składzie Maciej Staręga i Dominik Bury niespodziewanie awansowała do finału sprintu drużynowego, w którym ostatecznie zajęła ostatnią dziesiątą pozycję. Zwyciężyli Norwegowie przed Finlandią, brąz przypadł Rosjanom. Wśród pań triumfowały Szwedki, które okazały się lepsze od Norweżek i Słowenek. Polki w składzie Izabela Marcisz i Monika Skinder odpadły w półfinale zawodów i ostatecznie zajęły piętnaste miejsce.
W miniony weekend bardzo dobrze na boiskach lig europejskich spisali się polscy piłkarze. Robert Lewandowski strzelił dwie bramki, a jego Bayern Monachium pokonał F C Köln pięć do jednego. Tym samym kapitan reprezentacji Polski powiększył swój dorobek bramkowy do dwudziestu ośmiu goli. Bramkę dla Olympique Marsylia zdobył Arkadiusz Milik. Jego drużyna zremisowała u siebie z wyżej notowanym Olympique Lyon jeden do jednego. Grzegorz Krychowiak, strzelając bramkę dla Lokomotivu Moskwa, w znaczący sposób przyniósł, przyczynił się do zwycięstwa nad piłkarzami C S K A Moskwa. Ostatecznie drużyna Krychowiaka wygrała derbowe spotkanie dwa do zera. We włoskiej Serie A Łukasz Skorupski obronił kolejny rzut karny. Tym razem powstrzymał najlepszego strzelca Ligi Włoskiej poprzedniego sezonu Włocha Ciro Immobile. Jego Bolonia sprawiła niespodziankę i pokonała uczestnika Ligi Mistrzów Lazio Rzym dwa do zera. Wysoka forma zawodników naszej kadry może napawać kibiców optymizmem przed zbliżającymi się meczami eliminacji do Mistrzostw Świata, które rozpoczną się pod koniec marca. To wszystko w tym wydaniu serwisu. Dziękuję Państwu za uwagę. Kolejny serwis jutro o dziewiętnastej, a jeszcze dziś o dwudziestej trzydzieści Biblia w czasie zarazy i lektura Księgi Apokalipsy. Do zobaczenia.